W poprzednim filmie. Bym pojechał sprawdzić ten przegląd, ale nie mam trójkąta strzegawczego. Może pojadę teraz na chatę. Film powstał przy współpracy z Lerock Games. Jeżeli chcesz wspomóc współpracę, to pobierz grę z mojego linku w opisie. W ten sposób dokładasz parę groszy do portfela i kto wie, może wleci jakiś konkursik, więc bądź czujny, oglądaj filmy i pobierz grę z linku w opisie. Dobra widzowie, ogólnie mieliśmy chyba... No i teraz nie wiem, gdzie mam Satsumę. A tu, dobra. Teraz by się przydało chyba na przegląd jechać, więc co jest potrzebne na przegląd? Gaśnica? Czy gaśnicę mam? To jest pytanie. Pójdę się jeszcze na szybko umyć. Będę się chyba zainstalować moda na mopa. W sensie nie mod Optimization plugin, tylko na mopa, że jako item. Bo na razie mam takie mody, czyli Modern Optimization, Kill You i Backpack. Jak widać, Modern Optimization dobrze działa. I teraz bym chciał jeszcze to sobie użyć. Dobra. O, to jeszcze mamy, dobra. Stres sobie zbijemy i jest jeszcze pragnienie. No i dobra, trochę byśmy sobie mogli jeszcze zjeść. Ale jeszcze na starcie i przerwę. Zbliżamy się do 1000 subskrypcji, więc chciałbym, żebyś zostawił suba w tym momencie, bo chciałbym osiągnąć ten cel. Dziękuję za pomoc. Nie przedłużam dalej, zapraszam do oglądania. Jest dobrze. Rzućmy i teraz tak, ogólnie mam tatuaże, bo byłem w więzieniu. Po tym odcinku, co teraz widzicie na ekranie. Niestety. I teraz tak, idę zobaczyć szybko, czy mam gaśnicę. Mamy gaśnicę. Trójkąt był tu. Hop. Właśnie zdążymy w ogóle. O, Satsuma oszalała. Trochę krzywo siedzę ogólnie. No i tak. Ręczny zrzucamy sobie pięknie. Wrzucamy wsteczny, ale... Czekaj, muszę zobaczyć, czy on... No trochę się dławi samochód. Coś jest na rzeczy, coś trzeba wymienić. No dobra, teraz to nie jest ważne. Teraz musimy szybko jechać na przegląd. Ale muszę grę szybko ściszyć, bo jest za głośno. Ogólnie dawki paliwa jeszcze nie mam wyregulowanej. To też ogarniemy, tylko musimy kupić pierw ten cosiek do tego. No ten zegarek. Ogólnie ten odcinek będzie fest nudny, ten co teraz oglądacie, bo dawno nie nagrywałem i po prostu zapomniałem, jak się nagrywa. Więc no, więc taka sytuacja nastąpiła. Zatrzymam się tu, nauczony poprzednimi błędami. Dobra, jadę. Popatrzę sobie w katalogu, może będzie...
Poprzednie błędy nauczyły mnie, że trzeba uważać jednak, bo mogę wypaść. Wypaść. Ograniczenie do 60. Pięknie. A my jedziemy full but. Będziemy musieli też, <laughs> musiał też busa doprowadzić do domu, ponieważ bus jest bez paliwa. Stoi w rowie, więc będę musiał go wyciągnąć Satsumą najlepiej. Zatankować będę musiał go. No i do domu przytargać. W przyszłości też planuję gifu wziąć, no i się trochę pobawić szambiarką. Mam nadzieję, że będzie otwarty ten gościu, ten od przeglądu. No i tutaj sobie jak montuję film, to stwierdziłem, że no tego busa to jednak przeprowadzę w tym odcinku, więc za chwilę dobieram się za dogrywanie i lecę dalej montować. Siema. Bo się zdenerwuję. Troszkę długo się jedzie, nie powiem, że nie. Ja zapomniałem, że tą grę się gra po parę godzin. No i teraz tak, jest środa, czyli będziemy musieli czekać, no ogólnie się będzie teraz powoli ściemniać. Także może się prześpię na tylnej kanapie w aucie. W czwartek są zawsze dostawy do sklepu. Także bezproblemowo będę mógł sobie kupić więcej butelek soku i wtedy sobie sprzedać więcej kilju i więcej mieć pieniędzy, bo teraz mam 2166 i tak jakoś czuję, że to jest ciut, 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 ciut za mało. Pięknie. Kluczyki zabieramy, pyk i wychodzimy.
No morjesta tiskiin ja tiskit koneeseen.
Czy ja coś potrzebuję? No on ma tu wszystko ten. Czemu ma wszystko, kurde, puste? Dobra, bo to nie ma czasu, tu trzeba jechać ten. Na przegląd. Tylko nie pamiętam, gdzie to się jechało. Tu? Zamknięte? Nie, otwarte ma. Sigma. Podjeżdżamy. U. Chyba dobrze wjechałem, mam nadzieję. Nasz gruzik tutaj zaraz będzie sprawdzany. Patrzcie na jego pachy. Czekajcie. No nieźle. Ogarnij tu, zobaczy. Ole, po <laughs> ole. Widzicie wy to?
I teraz tak, przejdziemy przegląd czy nie? Zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda przejść przegląd.
Oot sä melkoinen seppä, jos sä tästä jotain ajamista saat.
O, chyba mu się podoba. W takim razie.
Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus pääty näin onnellisesti.
Jest. Okej, co mam z tym zrobić? Dobra, czy wszystko mamy? Teraz tak. X i mamy blachy. Pyk. O. Było. Pierwsza blacha. Druga blacha. Pięknie to wygląda. Patrzcie teraz to. Nie, nie to. Przesuń się tym. O. Nie no, to źle wygląda. O, ale to się prezentuje to auto. Sigma. Czyli tak, mamy kolejne osiągnięcie. Zrobiliśmy przegląd. Zatrzyma przeszła przegląd. To najważniejsze. Ale nadal się dusi. Ja nie wiem, o co chodzi. Dlaczego ona tak się dławi. Świece były niedawno wymieniane przecież. Także jeżeli macie pomysł, dlaczego ona się tak dusi, dajcie znać w komentarzach, bo ja naprawdę nie mam bladego pojęcia. No i teraz tak. Myślę, że teraz sobie pojadę do domu. W tym odcinku na pewno sobie spróbujemy gifu ogarnąć. Będę czekał, aż wujek będzie przed domem. I teraz tak, jak będzie czwartek w grze... Ojej, jak będzie w czwartek gierce, znaczy jak będzie czwartek w gierce, to sobie kupię więcej butelek. No i sobie to ten więcej kilio sprzedam, żeby mieć więcej pieniędzy. Będę wtedy 2800. No i jest Sigma. Wszystko ogarnęliśmy. Jest Skibidi Ohio. Mamy tablicę, więc teraz nam już mandaty za przegląd nie zrobiony nie grożą. Jedynie za prędkość i autobus pojebało. Autobus się rozjebał na przystanku. Całkiem fajnie. Witam cię bardzo serdecznie, widzu. Nagrywam to od poprzedniego momentu, jak to widzieliście to z montowaniem, to oglądacie, to ja to nagrywam w sumie dosyć późno, bo nagrywam to po paru dniach, chyba nawet po tygodniu. Bo tak jakoś, no nie wiem jak to się stało, ale jakoś to się stało. I tak, będziemy robić przegląd. Przegląd będziemy robić, więc jest bardzo fajnie. Mam nadzieję, że wszystko się uda. Chyba to, co potrzebne, to mam.
Tylko muszę otworzyć jeszcze bagażnik, wrzucić tam trójkąt, bo jest on niezbędny w tym momencie. No i co? I teraz by się przydało jeszcze pragnienie ugasić. Co w tym momencie to zrobimy. Muszę zainstalować jeszcze mopa. Ale jako item. Modern Optimization moda już mam, więc jest G. No ale jak widzicie, no podłoga jest dosyć, dosyć, jakby to powiedzieć, brudna. I okej, Satsumę mamy, wszystko mamy, co jest potrzebne do przeglądu, to chyba też wszystko mamy już, bo tylko trójkąt mi się wydaje, że był potrzebny. Jak to oglądacie, to już pewnie wleciał film, bo nagrywam to 31. Jutro jest 3, co ja gadam? Jutro jest 1 czerwca, więc pewnie już wleciał film poprzedni. Jak jeszcze nie oglądaliście, to macie go tu w karcie u góry. O ile się karta doda, bo chyba są jakieś problemy z tym u mnie. I myślę, że dobrze się bawicie oglądając moje nudne filmy. Według mnie one są nudne, ale co ja z tym zrobię? No nic nie zrobię, ja po prostu nagrywam je, montuję i wrzucam. Ale sądząc po wyświetleniach na niektórych filmach, te filmy chyba nie są wcale takie złe. Ogólnie lecimy teraz właśnie jak najszybciej, jak najszybciej na przegląd. Dajcie w ogóle znać, bo po odcinku z dostawy Bimbru do Jokke, ten film był montowany w ogóle w nowym programie do montażu, więc dajcie znać, czy zmiana programu do montażu była jak najbardziej odpowiednia, czy teraz są jakieś lepsze zmiany, czy no. Ja myślę, że ogólnie chyba wygodniej mi się nawet montuje, efekty nie są wszystkie płatne, tak jak to było w poprzednim programie, bo poprzedni program to był CapCut, a teraz staram się nauczyć DaVinci Resolve. Jest to całkiem dobry, tani, znaczy tani, darmowy program używam, oczywiście darmową wersję i jak najbardziej spoko jest ten program, mi się podoba. Zastanawiam się, czy będę w stanie się jakoś w miarę szybko go nauczyć, żeby jakoś lepiej montować filmy, żeby one nie były aż tak monotonne i nudne. Ktoś mi pisze na Disco, na Steamie. Bambino Nitro napisał pozdro YouTube. Także pozdrawiam Bambino Nitro. A my w tym <laughs> czasie lecimy na spokojnie do pana od przeglądu. Awaria. Nagraj mi to jeszcze raz. Myślę, że po nagraniu tego filmu jeszcze dzisiaj go zmontuję do końca. Zrobię miniaturkę, wstawię i będzie na za tydzień. I oj, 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 oj. To wszystko przez ten jebany kurwa zielony.
Muszę sprawdzać, czy nic mi tu... No nie, no kurwa, na pewno wszystko odpadnie, jak on mi podniesie to na tej inspekcji. No ale zobaczymy. Jak widać, odcinki z My Summer Car trochę potrafią zdenerwować człowieka, gdyż są tutaj tak zwane zdarzenia losowe. Co kurwa, ja do... Jak to się stało? Że się cofam. O! Ostatnio na rezerwie dojechałem od domu do sklepu, więc może nie będzie źle, ale nie powiem, że się nie stresuję ogólnie. Tym oto akcentem żegnam się z wami w tym filmie. Sumę przeprowadzę później, jak przyjdzie na to czas. Na razie możemy się cieszyć z tego, że van w końcu jest w naszym domu, a nie w rowie, tak jak to było wcześniej. I dziękuję wam za oglądanie. Piszcie, co właśnie z tym paliwem, bo dalej nie wiem, czy to serio jest coś nie tak, że nie mogę tego zatankować. W każdym bądź razie dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i jakiś fajny komentarz. Na razie.